Siema, jestem Kubek trzysta sześćdziesiąt sześć, a to jest y, młody M C. No, przywitaj się.
Siema.
No.
Pochwalony.
No, <laughs> kurde. I to już jest trzeci odcinek naszej One More Block.
No.
No.
Fajna nazwa. <laughs> Ja wymyśliłem.
No, nawet. A w tym odcinku będziemy budowali sobie taki chatę, stąd taki przedsionek domu, a tam będzie magazyn. No to zaczyna.
Następny pomysł. Zrobimy takie drugie piętro i to tak fajnie okna będą wyglądały.
Nie, tak lepiej będzie, ja już mam kobla. Dobra, zrobimy drugie piętro, zaczynamy. O tutaj.
Ja za...
Tak, zaczynamy. Aj, przynieś mi kilofa, jak masz.
To masz mojego. Albo dam ci tego trochę.
Da. Szybko, bo ja muszę to skończyć, niechcący klocka źle postawiłem. O, i sorry za wszelkie jakieś lagi możliwe. Bo to na początku mi tak, nie wiem, lagować zaczyna zawsze na początku mi. Ale i tak są mniejsze niż na początku. Tak co zaczęliśmy. No i kurde, przez te lagi mi klocki źle stawiam, no. Parodia normalnie.
To się mówi patologia, nie parodia.
Parodia. Na przykład ty jesteś parodią. <laughs> Żartuję.
Obraziłeś się.
<laughs> Żartuję.
A ja nie żartuję.
Ok. O, i tu będzie tak to szło. Taka chata stąd będzie. Kamienna. I w środku sobie zrobimy piecyk, yy, w kominek. Taki fajny, tylko ktoś będzie musiał się wybrać z nas do netheru. Nie ja.
No i niestety.
Ale na razie nie mamy nawet teleportu, więc będziemy musieli pierwszy obsydianu zdobyć. To jeszcze masz trochę czasu na przygotowanie się do tej podróży do netheru. A kurde, głupie lagi.
Go fuck yourself.
Cicho, bo...
Do kogo mówiłem?
No nikogo.
Ale to będzie fajnie wyglądało.
Co?
Drugie piętro.
Gdzie ty to piętro skubiesz?
Skubanie. Tu będzie sypialnia i te inne.
A ty wiesz, że ja tam robię drugi pokój taki? Drugi dom taki bardziej. A ty jesteś akurat na środku tam, gdzie ja sufit już kładę.
No ale...
Będzie taki fajny, taki dom duży. Chcę po prostu... Moglibyśmy iść to jest szukać jakiegoś fajnego terenu lepszego. No ale tutaj mamy już fajny teren. Wiemy, gdzie mamy, że jest spawner blisko, więc Mostone'a nie zapomnieliśmy zabrać. Będziemy pamiętali, że już tutaj jest i go weźmiemy.
What the fuck? To będzie wyglądało jak wielka obora.
Czemu?
Moim zdaniem tak będzie wyglądało.
Dla ciebie oborę buduję. Ok, i odatum <laughs> zrobię.
I mam pomysł, jak można zrobić taki dobry patent, żeby światło wpadało. Nie wiem, czy będzie wpadało.
O, wybaczcie za te lagi, ale... No, YouTube yy, do trzydziestu F P S-ów robi filmy, że daje trzydzieści F P S-ów, jak nawet ma mniej film. No to nie powinno nalagować tak bardzo na YouTubie, więc...
Ja tu mógłbym nakręcić filmiki z G T A pięć, które by mi lagowało jak cholera jasna, ale wy byście tego nie widzieli. Przecież bym nawet tego nie zrobił, bo nim ja zdobędę te G T A, to...
I niczym ci pójdzie.
To do osiemnastki potrwa to.
Co ty? Do, do szesnastki.
A wtedy już będzie G T A siedem.
Ósemka.
Nie, siedem.
No, zrobi, znaczy skończyłem prawie już. Teraz sobie odłożę te śmieci. Kilofa ci ukradłem.
Wykopałem
Kilofa ci ukradłem.
pierdzielę, mam kilo.
Chyba ten był twój. Dam ci bardziej zużytego. Okej, i co to? Pff, sorry. Boże, ale mi się odbija. Aha, miałem drzwi zrobić. This is SkyPie. Żartuję sobie.
Za dużo rodzinki pewno.
Sam to oglądałeś.
Ja tego nie powtarzam. Przydam się, mi się, mi się, mi się, mi się, mi się. Jest tu gdzieś pustynia jakaś?
Nie.
No nie, zaraz będzie ciemno.
Nie dawaj dnia przecież.
Dobra, ty tu buduj chatę, bo jak ja się zgubię, to nie będzie ciekawie.
Zawsze jest T P.
Ej, jak mi braknie kobla, od ciebie pożyczę.
Ja mam przy sobie wszystko.
Podłogę.
Świnka! Chodź, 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 chodź. Przydasz mi się.
Świnka ci się przyda do czego?
Do bzykania.
No co ty tam jej robisz, że tak kwiczy?
Nie pytaj. No nie ma tu jakiejś posranej plaży.
Jest. Tam jak się do tego spawner, mob spawnera szło.
Dobra, to ja pójdę w drugą stronę.
No patrzcie.
Ale fajnie.
Jakie lagi.
Ale fajna plaża.
Klocki mi cofa.
O, jest, jest, widzę piasek. Yeah.
No jakie lagi. Klocki mi wszystkie cofa.
<laughs>
Ja nie mogę, jak ja mam to zbudować i wrzucić jeszcze? Tego się na YouTube'a nie opłaca wrzucać, że tak tylko powiem.
Bądź mężczyzną.
Nie bądź głupi, nie wrzucaj.
Okej, mam wełnę.
Jeszcze przez to, że mi się renderuje film, to jeszcze trochę mnie laguje bardziej. Ale to mniejsza o to. O.
No i chyba tego nie będzie widać.
Co? Nie, no do trzydziestu F P S-ów to tam na YouTube, na YouTube będzie widać, czyli będzie chyba... Dobrze, ludzkie oko podobno chyba dwadzieścia trzydzieści F P S-ów zauważa to.
<laughs> Skąd ty tyle wiesz?
Czyta się. A ty wiesz, co to jest F P S?
Chyba mniej więcej.
Klatek, klatka na sekundę. Jeden F P S, jedna klatka na sekundę.
To ja pozabijam trochę owieczek tych, co spotkam po drodze, żebyśmy mieli łóżka. Bo z tobą się dzielić łóżkiem nie będę.
Z tobą tym, tym bardziej ja bym nie chciał.
Ważne, się, jeszcze się dzielę z tobą piecykiem.
To ja ten piecyk zrobiłem, to ja się z tobą dzielę.
Ale spać z tobą nie będę.
Wiesz, że ja ten z tobą się dzielę piecykiem, ja go zrobiłem.
No to niech ci będzie.
Nie, że niech mi będzie. Oglądniesz sobie pierwszy filmik i zobaczysz.
A, kurwa. Ja wiem, że to ty zrobiłeś.
O, akurat się, akurat się tak fajnie ustawiły klocki te takie zwykłego stone'a.
Pozbieram. Mam czterdzieści piachu i mam chyba z cztery wełny.
Aha. Ciekawe. Bardzo, to jest bardzo, bardzo interesujące.
To nie ma. Jest owca brązowa. Oh yeah, oh yeah. Szkoda, że nie różowa.
Szkoda, że nie Cocoa Beansowa. Cocoa Beans by się przydał. No z czego się zdobywa różową, różowy barwnik?
Cholera go wie. Może świnie trzeba trochę potrzeć o wełnę.
<laughs>
Ona jest różowa.
Dobra, skończyłem. Tylko jak to teraz będzie wyglądało, jak wyjdę?
O, dużo świń. Chcesz stejku dużo?
Nie, dwa wystarczy. W miarę. Tylko z drewna, chociaż z drewna by to fajnie wyglądało. Cobblestone też fajnie wygląda w miarę. Ale dobra.
No bez jaj, jeszcze jedna owca.
Jupi, jupi. O! Właśnie, creepery tu dedliśmy przedtem, jak mnie nie było na tym.
Ja takie lagusy, lamusy miałem.
No, już trochę mniejsze lagi niż przedtem, ale mnie trochę przycinało, mi się renderuje film, jak już mówiłem. Ok, zobaczcie to drugie piętro. Cocoa Beans! Ty tu, co ty tu robisz?
To jest tylko kobica.
Fajna nazwa, Cocoa Beans. O, właśnie!
Proszę, ja chcę owce, no bez jaj.
I patrzcie, co mamy. siedem gunpowdera. Power, powdera. Ej, y, zobacz mi. Coś ci powiem, ile piachu. Cztery piachu mi trzeba chyba.
To dobrze, mam czterdzieści.
Okej, na T N T.
O nie, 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 nie ma zabawy T N T.
<laughs> Żartuję. Ale nie, pułapkę taką fajną. Dobra, wiesz co, zrobimy to, co te, taką wyrzutnię fajną.
Nie.
No weź nie.
Nie ma zabawy T N T.
Weź nie płacz.
Przynajmniej na tym serwie. Nie bawmy się T N T. <gasps> Dynie, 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 przy łóżku se postawię.
O, ja też, mi też weź jedną, bo ja w chacie muszę siedzieć.
Może mapa by się przydała. Muszę skorzystać chyba z wujka Game Moda.
Nie, nie korzystaj.
Bo ja cholernego pojęcia nie mam, jak zrobić mapę.
Tepnie, tepnąć cię do mnie? Tepnąć cię do mnie?
Jeszcze nie.
Ty, słuchaj, y, ja w następnym odcinku to chyba po tego Mossstone'a pójdziemy koło tego spawnera, bo zapomnieliśmy wziąć. Co, jak uważasz?
No.
Może i w tym zdążymy? Nie, trzydzieści sekund nie zdążymy już.
O, okej, czyli w następnym odcinku on to mm, młody M C oszkli o to. Będziemy mieli taki fajny pokoik. I co tu jeszcze? Zaraz sprawdzę coś.
No, ty, ale mam nadzieję, że tych dziur u góry nie zalepiałeś.
Nie, i wiesz co zrobiłeś źle? Ty budujesz, ty zrobiłeś to na takiej wysokości. Ostatni klocek od ściany to jest na takiej wysokości, co ja tam dałem ten dach tego, tego. Tego przedsionka kultu.
Inaczej nie można było. Nie no, bez żartów, co? W ogóle nie ma owiec.
<laughs> Dobra, to na tym będziemy kończyli
Uuu.
nasz film. Komentujcie, subskrybujcie
I oglądajcie następny.
i, i oglądajcie następne odcinki właśnie. No, nara.
Siema.